Siemano, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj spróbujemy sobie zanalizować, czy jest szansa na to, żeby operacja była po Majorze w Kopenhadze. Aby wygrać tego skina, łapka, sub, komentarz pod tym filmem, więcej info w poście i wyniki na Discordzie. No i co, lecimy sobie, jak to wygląda obecnie. Operacje trwają około 5 miesięcy, albo tam 20 tygodni, coś takiego. No kilka miesięcy, 4 do 5, do 5, coś takiego. Ostatnia była Riptide, kończyła się w lutym 2022 roku, czyli ponad już 2 lata temu. No i co przemawia za tym, żeby ta operacja jednak była? Skoro operacja trwa od 4-5 miesięcy, tutaj pomiędzy majorem a majorem mamy aż 9 miesięcy. No i tutaj Valve może gdzieś się wstrzelić fajnie z tą operacją. I co też przemawia za tym, żeby ona była, to na pewno wzrost graczy w CS-ie. No zresztą widzimy te wzrosty na markecie. Nie trzeba naprawdę daleko szukać, przykładowo skrzynia odrzutu. No widać to, że ten supply skrzynek się zmniejszył, wzrost graczy nastąpił, no tutaj wiadomo środowy spadek, ale z powrotem wraca to do góry. Także no jest to ciekawa okazja dla Valve, żeby zarobić. Skrzynki jako tako już raczej nie będzie pewnie do Majora, bo częstotliwość wprowadzania tych skrzynek przez Valve no drastycznie się wydłuża, zmniejsza. No, skrzynia rewolucji, czekaliśmy rok na skrzynię kilowatów. Wcześniej było to około, tutaj na przykład 100, nie wiem czy to widać, 100, 161 dni, 121 dni, 140 dni, do 150 dni pomiędzy skrzynkami. A teraz mamy cały rok, to jest 350 dni. Więc no raczej nie ma co liczyć na to, że tutaj gdzieś jeszcze wystąpi ta skrzynka. No ale jeśli wejdzie operacja, no to będzie skrzynka operacji, więc no raczej to jest bez sensu, żeby Valve dawał operację i skrzynkę oddzielną, nie licząc tej operacyjnej, w tym przedziale 9 miesięcy. Operacja, jak wiadomo, bardzo ciekawa opcja do zarobienia, na pewno pewna, sprawdzona. Skrzynki operacyjne no kręcą niezłe procenty. Wiadomo, no jest to czasochłonne, ale no jak najbardziej można w to iść. Sama przepustka no zwraca się. Nie mówię tutaj nawet o kilkukrotnościach, bo to trzeba być cierpliwym, ale na spokojnie dwa razy z tego, za co kupiliście, możecie zrobić na takiej operacji, idąc na przykład w skrzynki, no bo na przykład Riptide miało tam tych agentów, skiny z tego co pamiętam, no ale to była mniej pewna opcja, bo tutaj jednak jest element losowości, a przykładowo taka skrzynia operacji Riptide, już wam pokażę. No i w dołku mieliśmy około, przyjmijmy te 2,50, No i teraz mamy dwie dychy tych skrzyń. Tam można było odebrać 50, 1000 zł zysku na operacji za granie po prostu, więc całkiem przyjemnie. No i jest to też okazja dla Valve do tego, żeby sobie zarobić. No bo jednak są te wzrosty graczy. No i jak widać po wykresie, koniec stycznia około milion, teraz mamy 1 500 000, więc myślę, że Valve no, ostrzy sobie ząbki na tą operację, taką mam nadzieję, żeby tutaj z niej coś wyciągnąć fajnego. I w sumie dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza ja na to. No to są 2 lata odstępu, jeszcze sobie zerkniemy na to, kiedy były poprzednie, tutaj też około 2 lata, chociaż nie, to jest rok, tak gadam, no rok odstępu, tutaj są 2 lata, więc myślę, że bardziej, jeszcze to bardziej skłaniam się ku temu, że ta operacja będzie. No i taką mam nadzieję, bo fajna opcja, także dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. No i dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i do następnego, siemano.